Dlaczego chcesz być pewną siebie osobą? Po co ci ta pewność siebie? Wymień chociaż trzy rzeczy, które zmienią się w twoim życiu, jeżeli będziesz pewną siebie osobą. No tak, teraz. Natychmiast. Co, nie potrafisz ich podać? Już się wahasz od razu. Już jesteś niepewną siebie osobą. Dlaczego? Już myślisz, że tak od urodzenia mam. O, po prostu taki jestem, taka jestem, że jestem niepewny siebie i ja zawsze tam nie wiem, co powiedzieć i się tak wstydzę i jestem gorszy, a jak przyjdzie ta koleżanka, ona jest taka bardzo ładna, ładniejsza ode mnie. Albo jak przyjdzie ten ziomek, on jest taki silny. Ja przy nim jestem takim lamusem. A jaki on jest wygadany? A ile on ma do powiedzenia, jaki inteligentny. A ja? Przecież ja mam nudne życie. Ja po prostu się taki urodziłem. Dlaczego tak myślisz? Myślisz tak? Uważasz, że większość ludzi jest od ciebie lepsza w czymś? Że ty przy nich słabo wypadasz, że nie powinieneś się odzywać? Posłuchaj, to po co ci w takim razie ta pewność siebie, jeżeli ciągle tak do siebie mówisz, że a, jestem taki do dupy? To po co ci to? Skoro tak ci dobrze, mówiąc sobie, bo skoro to ciągle robisz, to jest ci tak dobrze chyba, nie? Powtarzać sobie. No i właśnie, dlaczego tak robisz? Dlaczego jesteś wobec siebie tak zły? Dlaczego powtarzasz sobie, do niczego się nie nadaje, o, nie wierzę w to. A jak już zajmiesz się śpiewaniem, to się zaraz poddajesz. Jak zajmiesz się tworzeniem, to się zaraz poddajesz i nie robisz tego. A co robi pewna siebie osoba? Jeżeli wierzy w to, co robi, to to robi. A nie, ojoj, nie wiem, nie wiem, a jeszcze może spytaj kogoś innego. Oj, a zobacz, czy dobrze robię. Szukanie akceptacji, szukanie poklepania po ramieniu przez inną osobę. A może jeszcze się rozpłaczesz teraz? Tak, też sobie płakałem wielokrotnie. Jeżeli ktoś wydawał ode mnie się lepszy, albo przytłoczył mnie, bo mówił, a ja po prostu to przyjmowałem i mały się robiłem, bo on coś do mnie mówił. I nie potrafiłem w żaden sposób zareagować na to. Wielokrotnie tak było.
Kurwa, nienawidziłem siebie za to też, że czuję się taki niepewny siebie, taki malutki. I jeszcze bardziej się w tym pogrążałem, bo wmawiałem sobie, że taki po prostu jestem. I ty też sobie to wmawiasz? A ja nic z tym nie robiłem. Tylko ciągle pałałem do siebie nienawiścią. Powtarzałem sobie, że o, jestem smutny, jestem głupi, do niczego się nie nadaję, nic nie osiągnę, ja po prostu taki jestem. Jestem niewygadany. Nie potrafię się zachować w towarzystwie, nie wiem, co mam powiedzieć. Nie jestem głupi, jestem głupi i takie tam wszystko. Straszne to było. A robiłem to, bo było mi tak bezpiecznie, żeby być takim, kim sobie się wytworzyłem. O, niepewny siebie Piotrek, taki zawstydzony, zawsze nie wie, co zrobić. A osoba pewna siebie, którą podziwiasz, za którą patrzysz, jest przeciwieństwem tego. Nie mówi sobie, jestem beznadziejny. No bo dlaczego miałbym mówić sobie, że jestem beznadziejny, skoro jestem zajebisty? Skoro jestem wyjątkową osobą? To sobie to powtarzam. Jestem wyjątkową osobą. I wierzę w to, co robię, ale też jestem omylny. Ale biorę to wszystko na klatę. Jeżeli się mylę, to wyciągam z tego lekcję. Porażki są częścią mnie, ale one prowadzą mnie do zwycięstwa. Więc też nie boję się porażek, bo, się, bo jestem pewny, że sobie z nimi poradzę. Jak, w jaki sposób można się czegoś nowego nauczyć? Robiąc coś, czego się nie potrafi. Więc w jaki sposób oczekujesz, że będziesz pewną siebie osobą, nie robiąc w tym kierunku nic, siedząc na kanapie i słuchając tylko tego, jak tutaj gadam? A to trzeba wyjść i zrobić coś nowego. Coś, czego nie robiłeś, nie robiłeś dotychczas. Nie jechałeś sam pociągiem? Pojedź gdzieś. Nie rozmawiałeś nikim w sklepie? Porozmawiaj. O, mówisz sobie, a tak, tak, bardzo łatwo powiedzieć, ale trudniej zrobić. I nie zrobisz tego i tak. Bo ja też takie sobie rzeczy słuchałem i, i nie robiłem tego. Ale dopiero w jakimś czasie zdałem sobie sprawę, że inaczej się nie da. Że inaczej będę zawsze taki wygaszony. Będę taką szarą myszką. I nic ze swoim życiem nie zrobię.
I tak nie robiłem nic. Nie zgłaszałem się, nie brałem udziału w niczym, nie podejmowałem żadnej odważnej decyzji. Bo skąd się bierze rozwój? Z poczucia dyskomfortu. Bo jak na przykład pierwszy raz jechałem za granicę sam, to się, to się bałem. Po prostu się bałem. A teraz jak wróciłem niedawno z Paryża, przyjechałem właściwie kawał, no nie tylko sam, bo po, dopiero w Rzymu do Paryża pojechałem sam. Pociągiem z Rzymu do Paryża. To bardzo super sprawa. W Paryżu jeszcze zgubiłem dokumenty. Pięknie, pięknie. Ale to właśnie wszystko są doświadczenia, których wcześniej bym nie doświadczył. Nigdy wcześniej nie zgubiłem dokumentów. Nie byłem w ambasadzie z tego tytułu i nie przekraczałem granicy gdzieś bez dokumentów, bo po prostu nie zdążyłem tego, nie miało czasu, żeby załatwić. I to są wszystkie rzeczy, które przekroczyłem w sobie, robiąc coś, co jest dyskomfortowe. Musiałem pójść do ambasady. Normalnie tego bym nie zrobił. Pójść i gadać ja ileś lat temu? Nie, ale teraz tego się nie boję, robię to. Mówię, okej, no dobra, zobaczymy, co z tego będzie. Coś tu muszę załatwić? Dobra, idziemy. Ukradli mi jeszcze klapki w hostelu. Trzeba iść i to załatwić, zobaczyć, tutaj zagadać na dole, nie? Po angielsku, o Boże, jejku, jejku. A jak oni nie znają angielskiego, jej, jej, jej. Nie, idę i to robię. I co, uważasz, że po prostu sobie tak siedząc coś z tego będzie? Nie. A ostatnia rzecz, którą podjęłeś się, podjęłaś robienia, to ile wytrwałeś w tym, wytrwałaś? Dzień, tydzień, dwa? Po trzech tygodniach już w ogóle nie pamiętasz, że to robisz. Zapominasz o tym. Mówisz sobie, nie, no ja się do tego nie nadaję, gdzie ja artystką, gdzie ja będę się uczyć nowego języka? Ja przecież, no ja się do tego nie nadaję. Inni mają więcej talentu, ja nie mam talentu, bo nie mam też predyspozycji do tego, no i nie mam czasu i tego też nie robisz. A mimo, że chcesz, pragniesz, marzysz na przykład malować. Ale mimo to nie, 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 nie. Tak sobie wmawiasz i na pewno będzie dobrze. I na pewno się kiedyś nauczysz, nie? W to wierzysz. To jak chcesz też być, zdobyć pewność siebie, nie poznając siebie, swoich słabości i przezwyciężając tego, co trudne? Jak chcesz mieć świadomość tego? Potrafię. Jeżeli coś postanowię, to potrafię, bo tego się trzymam. Ale ty się nie trzymasz.
Też się tego nie trzymałem. Też tego nie robiłem. I najzabawniejsze jest to, że to jest takie czasami proste pewne rzeczy. Życie jest trudne, pewne rzeczy się wydają proste, bo zobaczcie, jest coś takiego, że my chcemy coś robić, na przykład, o, ja chcę śpiewać i tańczyć, ale tego nie robimy i się dziwimy, dlaczego ja nie umiem śpiewać, ale nie przyjdzie nam do głowy, a, ej, a, bo nie śpiewasz, bo nie ćwiczysz. Ja tak miałem właśnie bardzo długo ze śpiewaniem. Chcę śpiewać, ale tego nie robię i robię wszystko inne, żeby nie śpiewać, ale chcę śpiewać umieć. Chcę śpiewać umieć. Fajnie to zabrzmiało. I staję się bardziej też świadomy siebie, odkrywam, kiedy codziennie, regularnie ćwiczę śpiewanie. Mój głos się też zmienił. Nabrałem pewności w siebie w moim głosie i coś się we mnie otwiera, bo wiem, że jak sobie to postanowiłem i się tego trzymam codziennie, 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 trudno jest. Ale na tym to polega. Robię coś dyskomfortowego dla siebie, coś, czego nie potrafię, coś, co mi nie wychodzi, ale po miesiącu patrzę, to, co miesiąc temu było trudne, już jest łatwe. Muszę coś nowego. Ale dzięki temu staję się pewniejszy, bo mogę ufać sobie, bo też pewność siebie to ufanie sobie. Postanowiłem, że to zrobię, to to robię, bo mi na tym zależy, bo to lubię, bo chcę tego, bo to jest dla mnie ważne. A jak odpuszczałem rzeczy, które były dla mnie ważne, to nie mogłem ufać sobie, że przecież jeżeli ja to postanowię, że coś zrobię, to tego nie zrobię. I tak, no to jak mam być pewny swoich siebie, swoich umiejętności, po prostu samego siebie, swojej postaci osoby. Bo tu nie chodzi, czy ja będę teraz śpiewał operowo, tylko tego, że mogę się tego trzymać, mogę być konsekwentny i wytrwały. A ty możesz? Kiedy ostatnio byłeś konsekwentny, konsekwe- konsekwentna? A tak nie, nie, nie oszukuj, no chodź, no, no. No i powiedz mi. Hm. No. No i co sobie powiesz? Tylko nie mów sobie, nie jestem beznadziejny, beznadziejna. Nie, bo to nie w tym rzecz. To niczego nikogo nie prowadzi. Tylko powiedz sobie, jak jest ciężko, to ja sobie mówię, w sensie takim ciężko, że, że mi się nie chce już na przykład grać. Nie wychodzi mi, bo ćwiczę na pianinie też tak samo codziennie. Bardzo dobrze, że mi nie idzie. To znak, że ćwiczę dobre rzeczy, bo tego jeszcze nie umiem.
I też mówię sobie, uczę się nowych rzeczy każdego dnia. Czegoś się na pew- nauczyłem dzisiaj. Powtarzam to sobie. Ale ja też robię to i potem uprzekonuję się, że tak, uczę się tego każdego dnia. To jest takie troszeczkę fake it till you make it, ale ja w to wierzę, że to działa. Takie dobre oszukiwanie siebie, bo trochę jest czymś takim, prawdą jest to, w co uwierzysz. Jeżeli uwierzysz, że jesteś głupi, to będziesz głupi. Jeżeli uwierzysz, że jesteś mądry, to jesteś mądry. Oczywiście to jest uproszczenie. Ale spójrzcie na przykład na muzyków. Są muzycy wybitnie wykształceni, ale są jak raperzy, którzy nie potrafią śpiewać na autotune, często ciągle piszą te same teksty, nie ma tam nic wielkiego. A i tak ludzie ich słuchają. Z jakiegoś powodu oni postanawiają, że będą tworzyć. Ale są artyści też bardzo wyedukowani muzycznie, robiący inne rzeczy i oni też robią. I się finalnie okazuje, że ten i ten o sobie myśli, że jest artystą. I w sumie ten i ten ma rację i ten i ten nie ma racji, jeżeli by inaczej pomyśleć. A to, jak ktoś zdefiniuje to, że a ten, co tutaj na autotune jęczy, to nie jest artysta, on nie potrafi śpiewać, pisze ciągle te same teksty. Jakie to ma znaczenie? To ktoś zdecyduje, że ktoś tak powie. Jakby, oczywiście to jest skrajny przykład, ale skrajne przykłady są najlepsze. Że wybaczcie za atakowanie dzisiaj, ale to taki, tak jakby ja, ja chciałem siebie tak naprawdę zaatakować i siebie zaatakowałem, a przy tym dostałeś, rykoszetem dostałaś. No ale, <laughs> ale takie jest życie. W sumie to jest piękne w życiu, żeby być czasem striggerowanym, zaatakowanym. Taki strzał na odmuł jest często potrzebny. Ja chciałbym je dostawać tak naprawdę, bo o, to jest taki strzał, kiedy właśnie śpiewam albo ćwiczę na pianinie i mi nie wychodzi. To jest mój ten pokorny strzał. O, o, jeszcze dużo nie umiem. To mi pokazało ćwiczenie, czy ta piosenka, że nie umiem. I bardzo dobrze, bo się chcę tego nauczyć i jak się tego nauczę, to będę lepszy, bo tego nie umiem. Bo jeżeli śpiewam i to wszystko umiem i nie sprawia mi trudności, to ja się na pewno niczego nowego na, na, nie nauczę. A nigdy nie ma tak, że wszystko już wiesz. Nigdy. Trzymajcie się.